Ludzie, dlaczego nie bombarduje Rosja lin, lin, <laughs> lin, linii kolejowych z Polski do, w kierunku na Kijów, tak?
Linii kolejowych.
Dlaczego Ukraina zezwala cały czas na przesył gazu rosyjskiego do Austrii? Dlaczego sprzedają im tytan? Dlaczego sprzedają im inne technologie? Dlaczego Europa Zachodnia pozwala, aby Kazachstan stał się jednym z największych importerów towarów z Europy Zachodniej? Co? Tak tyle od razu, tak? Tak potrzebują? Dlaczego inne satelitarne państwa bywego, by, bywszego Sojuza stały się w tej chwili potentatami zakupowymi w innych różnych kwestiach technologicznych? Dlaczego Niemcy, tacy głupi przecież, otworzyli przedstawicielstwa prawie wszystkich swoich koncernów w Turcji i dalej prowadzą z Rosją poważne interesy? Dlaczego inni prowadzą z Rosją poważne interesy? Oczywiście w cieniu. A to dlatego, że to są poważne państwa. Poważne państwa. A my co? Szabelka? Konik?